No, na całe szczęście tak nie jest. Kupując włóczkę tego samego producenta o tym samym numerze, nawet po długim czasie, masz prawo oczekiwać, że będzie w tym samym kolorze. I tutaj mam kolejny dowód. I tutaj mam jeszcze jeden. Wszystkie te zaczęte włóczki były kupione rok temu do nagrania tego samego filmu, a wszystkie te nowe włóczki, które tutaj widzicie, przyszły do mnie 2 godziny temu z pasmanterii Kokonki. No serio, wyobraźcie sobie, co by było, gdyby każda nowa kupowana włóczka w tym samym kolorze mogła się znacznie różnić kolorem. No, nikt z nas chyba wtedy nie skończyłby tego swetra, szalika czy nawet czapki zaczętego jakiś czas temu, na który źle przeliczyliśmy włóczkę, odkładaliśmy go w nieskończoność albo właśnie czekaliśmy na większe zamówienie, aż nam się uzbiera, żeby dokupić ten brakujący motek czy dwa. No Boże. Wiadomo, co innego, jeżeli jest to włóczka farbowana ręcznie, no ale w takich sytuacjach producent zwykle nie gwarantuje ciągłości koloru nawet w jednej serii. Po prostu każdy motek może się od siebie różnić kolorem i to jest też napisane zawsze w ogłoszeniu na stronie pasmanterii czy na stronie producenta. No ale cóż, jeżeli tak się zdarzy, że potrzebujecie sobie dokupić motek nawet po dłuższym czasie, to spodziewajcie się tego, że on będzie w tym samym kolorze, a jeżeli nie będzie w tym samym kolorze, to nie bójcie się reklamować.